Też. Kurwa, jak przybliżone jest.
No mówiłem, że to jest kurwa celownik mechaniczny, a ma przybliżenie jak skurwysyn.
Nawet. Dajcie mi skurwysynów jakiś teraz. O Jezu.
O kurwa.
<laughs> Są skurwysyny.
Skurwysyny na zawołanie. Lecimy tam?
No, możemy spróbować podejść do tej linii drzew. Bo wydaje mi się, że są w tych drzewach skurwysyny. To wie dużo skurwysynów. Oh man. Dobra. Teraz oczy szeroko otwarte, bo bardzo możliwe, że są w tym lesie. Wydaje mi się, że bardziej w tamtą stronę były te strzały.
Prawo?
Tam, gdzie idę teraz. Kurde, no przydałby się chociaż jeszcze jeden strzał. Teraz ich nie zlokalizujemy, na pewno nie spinpointujemy pozycji ich. Spróbuję zejść na tę drogę. Może coś tutaj będzie. Jakieś human steki czy coś. No nie widać nikogo.
Ej, kurwa, typ.
Gdzie?
Droga, górę, pod górę jak się wchodzi.
Na drodze?
Pierdala, nie, nie, nie. Dwóch typów.
Nie wiem, gdzie jesteś, stary.
Kurwa, jak jest ta góra, idą. Zapierdalają, pod górę zapierdalają, jak masz drogę w przeciwnym kierunku od drogi. Bardziej na prawo.
Fuck.
Zapierdalają cały czas.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Pierdolili, na górę wchodzą, widzę ich. Cały czas ich widzę. Widzę typa, stoi. Wiem, że nie wiesz, gdzie jestem. Oj, jestem obok ciebie, tu, po prawo. Tam poszli, w tamtą stronę.
Dobra.
Gdzie celuję. Pod górkę wchodzili, już są pewnie na górce.
Widzę, widzę go. Wstrzymałem oddech. Kurwa, nie widzę. Kamień.
Widziałem, jak biega. Za kamieniem.
Wszedł za górę chyba. Nie wiem, podbiegamy, dawaj.
Ja kurwa nie mam strzelania.
Chyba nie wiedzą o nas.
Nie, nie wiedzą.
Nie, są tam. Headshot, śpi.
Kurwa, nice.
Drugi, ucieka. Nie trafiłem.
Widzę go. Dobra, spierdolił.
Dostał. Chyba śpi.
Ja go nie widzę teraz.
Gonię go.
To ja.
Dostał, leży.
Leży, kurwa, nice.
Obczaj tamtego, czy jest martwy.
Ja pierdolę, nice. Tylko kurwa, znowu nic nie zrobiłem.
Nice.
<laughs> Tylko ich zwałem. Martwy.
Kurwa, z siekiery. Kalosze miał w ogóle.
O.
Od tuńczyka jakiegoś.
Kurwa. Kurwa, dużo lepiej ta gra chodzi, serio. Myślałem, że ja ją na tych ustawieniach co wcześniej, dlatego nic nie zmieniałem. Pamiętam, że już takie zmniejszałem pół.
Nie wiem, gdzie w tych zamkach lód może być.
Na wieżach. Jak byłem w zamku stanie, to na wieżach był.
Dobra, to idę za tobą na wieżę.
Ale tu nic nie ma. O, ale tu jest beka. No to beka to tu i sweterek.
Beczka i sweter.
O, i tu Mosin?
Nie, M70.
Nie, M70 Tundra.
To snajpa też jakaś zajebista.
Co to jest? 308 win rounds.
Ja mam to jakby co.
Typie.
Jak tu można pompiarzy snajpić. Co tam?
Ale znalazłem hunting scope'a.
To ja idę TCR wziąć.
Zostawić Mosina, myślisz?
No zostaw sobie.
No nie mam miejsca na niego za bardzo.
No to daj, ja wezmę może.
Czekaj, ja go...
Coś nie.
Dobra, weź tego Mosina na razie ode mnie.
A Mosina wziąć.
Gdzie ja mam tę tundrę, kurwa?
Dobra, dwa Mosiny. Flex.
Gdzie ja mam tundrę?
Dobra. Ale jesteśmy kurwa wykokszeni. Jak mamy skopy, to już jesteśmy kimś.
Ty dwa moziny teraz masz jeszcze jak?
No dwa moziny mam na plerach. Jeszcze ten mój to jest damage. Przełożę może scope'a sobie do tego, co ty mi dałeś. Chociaż nie wiem, dobra, jebać.
Położę, nie?
Nie no, poprzekładam, bo co jak się zatnie.
W odpowiednim momencie.
Co jest? Ty czekaj.
O.
Ty, bo zniknął ten scope. I to drugie, co miałem. Musisz poczekać, ja się zreloguję. Bo oni mogli nas pierwsi zobaczyć. Ty, no nie ma!
Pierdolisz, kurwa.
No kurwa nie ma. Wszystko jest nagrane, kurwa, co się stało. Ja wysyłam do nich ten filmik, mówię, że mają mi oddawać scope'a.
Pawie.
Cwele! Fuck.
Pawie, kurwa.
Jedź. O kurwa, nie... Jezu!
Sorry, bo myślałem, że on się rusza.
Dobra, dawaj, lecimy. O, kurwa. Ty dobrze się czujesz?
Co?
<laughs> A nic. Dawaj dalej.
Co się stało? Uważaj na wilki. Podobno grasują w tej okolicy. Chorych, głodnych wilków. Zabij je, a orkowie będą mieli do ciebie szacunek. Fight. Ty kurwa.
Co?
Słyszysz to?
To wilk! Kurwa! Rasin.
Pierdalam. Do domu uważa.
Ja mam tłumik. Może z tłumikiem go próbować zabić.
Właśnie kurwa, ty nie wiem co zrobić.
Strzelać?
Gdzie on jest?
Widzę go. Tylko ten tłumik wcale tak dobrze nie tłumi, jakby się chciało, żeby tłumił.
<laughs>
Kurna mać.
Mówiłem, kurwa. Uważaj na wilki.
Dobra. Idę zapolować na niego.
Strzeliłeś?
Co?
Znalazłeś go?
No, on jest obok mnie.
Nice. Kurwa, nice. Boże jedyny. Boże jedyny. Ej, drugi, kurwa.
Dobra, tego ty zabijasz. <laughs> Dawaj. Uuu, jedna bestia mniej.
Trzeci.
No co? Gdzie moja maczeta? Zaufana.
Ale ten to już spierdala, ty.
Ej, bo on tu jest. Co, dojeżdżasz go? Kurde, ja nie mogę się...
Ja kurwa poleciał do nieba.
Uj! <laughs> Widziałem, jak spada.
<laughs> Tak.
Jakieś domy, to jakieś miasto jest.
No.
Dobra, zahaczmy o to miasto.
Plecak ci psuje chyba ogólnie. W jakim stanie masz plecak?
Co?
W jakim stanie masz plecak?
Ładne.
A właśnie, ja mam ruinę kurwa spodnia, czego?
O, to ruiny też nie na... O nie. Już chyba ich nie naprawisz.
Nie.
Ruiny, ty ich nie założysz z powrotem.
No je wziąłem, kurwa.
<laughs> Nie, nie.
Ja pierdolę. Ale zjebałem.
Oh man. Strzały. Co to może być za miasto? Przyjmuję zakłady.
Co to za dźwięk?
Nie. Kurwa, radiator jest tutaj.
No jest.
Ja pierdolę. No już nie mamy co wracać chyba. Daleko.
Ale co to za dźwięk?
Nie wiem.
To ten samochód.
No możliwe. Może on odpalony jest.
Nie jest. Ej, kurwa. O dobra, Jezu, jak się obsrałem. <laughs> W kosmos myślałem, że mnie wywaliło. Się pożywię trochę. No i jesteśmy na lotnisku.
Idziemy tam na prawo? Zaraz do środka.
Dawaj, lecimy do tych budynków. To nie ma co się pierdolić. Z jakimś prawem. Od razu akcje niezłe. Taktyki, planowanie, rozpierdalanie. Po prostu kurwa. Co jest? Ktoś strzela.
No. Kurwa.
We mnie strzelał.
Zamknąłem dom, bo ja muszę opierdolić coś najpierw. Dopiero potem myśleć. Bo ja na głodnego to ja nie dam rady.
Gdzie ty się zamknąłeś?
Mogę znaleźć. Kurwa, w przedsionku tej stodoły jebane. Nic nie ma. Dobra, będę wybiegał.
Wow, dostałem chyba.
Prawej chyba.
Dostałem.
Wybiegam.
Zajebał mi.
Ale żyjesz.
Tak, jeszcze.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Za stodołą.
A on gdzie jest?
Chuj wie, gdzieś tam. Gdzieś tam jak się patrzy.
Dobra.
Ja nie mogę biegać, na pewno.
Ruszać się ledwo mogę.
Ukryci, kurwa, z jednej strony jesteśmy.
Kurwa, on się gdzieś chowa dobrze. Ja zjebałem, że stałem w miejscu.
To się poruszy. Chujowo, bo on wie, gdzie my jesteśmy, kurwa, a my nie wiemy, gdzie on jest. Możesz chodzić?
No właśnie. Powoli.
Morfinkę zaaplikuj.
O właśnie, mogę morfinę zajebać. Wtedy będę mógł uciec. Tylko gdzie? Najpierw jakiś plan ogarnijmy.
Jesteśmy w chujowym położeniu. Strasznie chujowym, bo jesteśmy odsłonięci od tyłu.
Może jakbyśmy zajebali za tę stodołę zieloną, co jest za moimi plecami. I z tamtej stodoły w stronę miasta. Może udałoby nam się w mieście skitrać. W mieście myślę, byśmy mieli większe szanse, bo Kolo pewnie ma jakiegoś skopa. Ty też co masz?
Mam, ale ja nie wiem, gdzie mam szukać tego typa.
Co myślisz o tym planie? Ja myślę, że w mieście mamy większe szanse.
Też tak myślę, tylko kurwa, no nie wiadomo, gdzie on jest.
No dlatego tym bardziej. Będzie się musiał też przemieścić.
No dobra, no to możemy polecieć do miasta, możemy polecieć.
Dobra. To bądź gotowy, ja polecę pierwszy.
Za stodołę tą, co za tobą jest, tak?
To... Kurwa mać. No tu jest. Myślałem, że tej morfiny nie wziąłem. Czy coś. Dobra, teraz. Dobra. Jesteś?
No. Biegłeś już?
Tak. Myślałem, że ze mną będziesz biegł. Dobra. Teraz trzeba przeskoczyć ten płotek i w miasto. Dobra. Padłem.
Kurwa!
Zastrzelił mnie?
Tak. Kurwa, nie wiem, gdzie on jest. Ale go, kurwa, mam go.
Kurwa, dwóch ich było, ty. Co najmniej. Bo jeden uciekał ode mnie, a drugi mnie zajebał.
Oh man.